I zobaczmy, drogie raki, co dla Was w miesiącu wrześniu 2022 roku. A więc główne przesłanie z kart prowadzących, trzy karty. Mapa, co Wasze wyższe ja chcę Wam powiedzieć, czakra, która chce zostać zauważona lub naprawiona w tym miesiącu i karty tarota na pracę i na związki. I karta jeszcze afirmacyjna na sam koniec, więc zobaczmy, jaki kierunek obiera wrzesień dla raków. Pokazały Wam się dwie, słuchajcie, jedną, ta będzie ogólna dla wszystkich, a więc szeroko otwarty, ale pokazała się też może dla kogoś karta posłuchaj. Szeroko otwarty to karta na ten miesiąc dla wszystkich raków, która mówi, że możesz swobodnie pokazywać światu, jak bardzo jesteś wyjątkowy i cieszyć się nieograniczoną obfitością życiowych możliwości. To jak na tej karcie, uwolnienie takie siebie, aby otworzyć szeroko ramiona, aby stanąć przodem do świata, aby przywitać także i ten świat, i siebie nowego, ale także informacje, możliwości innych ludzi, bo to łącznie także szóstka. To karta manifestowania swoich marzeń, tego, żeby cele, które są przed Wami, stały się możliwe i były w zasięgu ręki. Ten miesiąc, drogi raku, namawia Cię, abyś nie był nieśmiały, abyś nie był zachowawczy, abyś owszem słuchał mnie więcej, aniżeli mówił do tych czy w tych sytuacjach, które tego być może wymagają, gdzie już się nagadałeś, o może tak, ale w innych kwestiach, w tych takich po prostu Tobie potrzebnych, życiowo także motywacyjnie Cię pchających do przodu, masz zająć głos, masz być wyjątkowy, masz być również otwarty na wszechświat, który także i Ciebie wesprze w tej autentyczności oczywiście wyjścia ku niemu. No bo Wasza siła tkwi w tym, na ile jesteście właśnie otwarci na innych i na ile jesteście otwarci na samych siebie, na ile jesteście odważni, żeby otworzyć się na ten świat. I ta odpowiedź od tego świata będzie adekwatna do tej wagi waszego rezonowania. A więc jeżeli będziecie szli do czegoś z lękiem, no to pamiętajcie, że i świat może się trochę przestraszyć. Wyjdźcie odważnie, ale uwierzcie, bądźcie autentyczni, chętni do tego, żeby tam, dokąd idziecie, iść z pełnym przekonaniem. To karta indywidualisty, który swobodnie przemierza świat, szeroko otwartą przestrzeń swoich możliwości. Pozwól sobie, raku, w tym miesiącu, aby bardziej złożona wizja zastąpiła stare pomysły, jakąś rutynę, dlatego że ta wizja, ta możliwość jest być może z Twoich snów. Dla niektórych raków takie tutaj się pokazują możliwości. Pamiętajcie oczywiście, że nie wszystkie dzieją się przez miesiąc. Pamiętajcie również, że jest to czytanie ogólne, ale w świetle dobrodziejstw jest to bardzo fajny znak. Co chcę powiedzieć wyższe ja? Jeszcze zobaczmy. Raki. Wyższe ja dla raków.
Co wyższe ja chcę w tym ogólnym czytaniu Wam powiedzieć na miesiąc wrzesień 2022. A tu Wam się pokazała karta Zapytaj swoją duszę. O coś musicie ją zapytać. Może to właśnie, gdzie jesteście, po co idziecie, czy to, z czym się mierzycie, jest dla Was także dobre. To są mądre pytania i mądre odpowiedzi, które im wychodzą naprzeciw, tak jak z tą odwagą. A więc jeżeli będziecie pytać wszechświat zbyt ogólnikowo albo niezbyt właśnie precyzyjnie, albo obok tematu, to i taką odpowiedź otrzymacie. A chcąc jeszcze dać Wam nowe światło tego, co jest możliwe, pamiętajcie, że za każdym razem, gdy zwracacie się o coś z prośbą do kosmosu, to zasiewacie ziarno w swoim polu kwantowym, tej wibracji, tej rzeczywistości, która wibruje i która zaczyna drgać, która zaczyna kiełkować, która zaczyna odpowiadać Wam właśnie na zadane pytanie. To przede wszystkim ta intencja, którą kierujecie do świata, do wszechświata, do innych ludzi, innych energii, do swojej własnej energii, w tym strachu, lęku, obaw. Pamiętajcie o tym również. Co wymaga Waszej uwagi, jeżeli chodzi o system czakralny, a więc jaka czakra w tym miesiącu będzie Wam albo pomocna, albo która czakra wymaga jakiejś troski, opieki, zwrócenia na nią Waszej uwagi. Raki. Która czakra w miesiącu wrześniu 2022 roku jest dla raków ważna? Czakra solarna, więc widzicie, manifestowanie, wiara w samego siebie i działanie. I jak dobrze zobaczycie, w ukierunkowaniu przez wyższe ja została Wam pokazana informacja zapytaj swoją duszę. A tu są także pytania, które mają aktywować czakrę splotu słonecznego. Tą czakrę, która odpowiada za Waszą samokreację, za wiarę, moc także Waszej indywidualności, tego, co jest właśnie tym głównym Waszym światłem, talentem niekiedy, tym wszystkim, co też aktywuje. A więc do aktywowania jej zadajcie sobie pytania, co mnie ekscytuje, jakie mam talenty, co mnie powstrzymuje przed pokazaniem mojego światła, w jakich sytuacjach czuję się bezsilny, czy mogę powiedzieć nie, w jaki sposób mogę poradzić sobie z tą przestrzenią, jak mogę ją objąć, jakie myśli mnie ograniczają, a jakie myśli mnie wzmacniają, co uważam za wartościowe w sobie. To jest takie ćwiczenie, które w tym miesiącu może, drogie raki, powinnyście gdzieś wdrożyć także w swoją przestrzeń, aby no właśnie wziąć kartkę, długopis, zanotować, przestudiować, pomyśleć. Kolor żółty także bardzo pomocny. Kolor żółty, który doda Wam odwagi, który doda Wam światła, albo aktywuje to właśnie Wasze, żeby ono było jeszcze mocniejsze. Co tarot chce powiedzieć odnośnie Waszej sytuacji zawodowej? Zobaczmy. A więc rak i Wasza obecna sytuacja. Raki.
No słuchajcie, wyskoczyła, to zostawiamy. Pokazał się rydwan, pokazała się też karta pracy. Bardzo fajnie. Co jest problemem w takim razie? No tutaj są obawy niekiedy u Was takie przywódcze, czy wziąć się za coś, czy coś zrobić. Jakie kroki są podejmowane przez raki? Jakie kroki są podejmowane przez raki? A jakie kroki powinny być? A jakie kroki powinniście podjąć? Wynik, a więc w którą stronę ten miesiąc będzie zmierzał? Jaka jest rada na miesiąc wrzesień dla raka w kwestiach zawodowych? Rada dla raków. Pod spodem macie... No dobra, są tu raki, które dużo próbowały różnych rzeczy lub też raki, które cały czas no, walczą z jakąś taką swoją, z poczuciem bezpieczeństwa, stabilizacji być może również. I dużą rolę tutaj odgrywa wasz strach przed tym, co jest psychiczną blokadą do tego, żeby przede wszystkim właśnie uwierzyć w siebie albo żeby podarować sobie szansę na coś okazałego, na coś samodzielnego może, bo też mi się taka tutaj energia pokazuje. Ogólnie w obecnej sytuacji pokazał Wam się rydwan. A więc być może są wśród Was raki, które właśnie się spełniają w karierze, które działają gdzieś bardzo prężnie, albo jest to energia właśnie tej otwartości, szerokości ramion na to, co niesie świat i na ten pęd, że już Was gna. A więc też możecie się przeprowadzać, może to jest też kwestia zmiany miejsca zamieszkania, kwestia zmiany miejsca pracy, kwestia zmiany kierunku pracy także, tego, że poszukujecie czegoś, co da Wam większy rozgłos, tego, co da Wam większą prosperitę. Gdzieś w tle pokazują mi się te maski jeszcze do tego, a więc mam wrażenie, że są wśród Was raki, które właśnie muszą ze sobą się dogadać, czego Wy tak naprawdę chcecie. Szerokość otworzonych tych ramion i szczerość duszy, ale również autentyczność waszej, znaczy inaczej, wasza odwaga po prostu i autentyczność Was samych jest istotna i stanowi, tak bym powiedziała, nawet podstawę tego czytania, bo jest to właśnie rydwan. A więc gdzieś Wy sami sobie jesteście tutaj w tej chwili sytuacją, z którą się mierzycie. Praca wasza, znalezienie tej pracy, znalezienie miejsca pracy lub realizacja swojego sukcesu na taką jakąś szeroką skalę dla niektórych. Takie widzę różne aspekty. Jedni szukają zajęcia, drudzy się przekwalifikują, trzeci próbują przekwalifikować, trzeci być może rozwijacie coś, co jest bardzo odważne i też nie do końca może wiecie, czy to da profity, czy to ma sens, czy to z kolei też jest na tyle stabilne, możliwe, żeby ruszyło, żeby dało jakiś faktyczny rezultat. Inne raki nadal ukrywają siebie za jakąś maską. Ukrywacie być może także swoje potencjały, talenty, to jest ten taki bezpieczny scenariusz, albo wręcz odwrotnie, robicie coś jakby nie dla samych siebie. Jako problem pokazuje się kierunek, czy ja dobrze robię, czy ja w dobrą stronę idę, czy ja w ogóle powinienem jeszcze poczekać, czy ja powinienem jeszcze się zastanowić. To jest gdzieś ta pozycja, słuchajcie, która Wam się tu pokazała w tej żabie także, a więc stania, czekania, patrzenia, wyglądania za jakimś znakiem. No i to jest problem, że Wy może tam stoicie już za długo, że może za długo się zastanawiacie, za długo obieracie także te strategie, a tu trzeba po prostu zacząć coś robić. Obecne kroki, jakie podejmujecie, to jest paź mieczy, a więc być może właśnie coś dyskutujecie, rozmawiacie, śledzicie, może też nie do końca się czujecie zgodni ze środowiskiem, w którym jesteście. To fokus na nową decyzję, na nową wiedzę, na nową perspektywę, na to, żeby zobaczyć siebie, czy to, gdzie jesteście, zupełnie jeszcze inaczej, a więc takie kroki podejmujecie, więc gdzieś być może jakąś wykazujecie się taką nie tyle już przebojowością, ale trochę śledzeniem faktów, trochę też śledzeniem newsów, trochę też przyglądaniem sobie i temu, naprzeciw czemu wychodzicie. Bardzo dużej takiej poświęconej uwadze gdzieś temu, żeby znaleźć dobrze, żeby ukierunkować się także w taki bezpieczny sposób. No i to jest też, jakby nie było, kwestia nabierania zaufania, a więc gdzieś tutaj wasze kroki w tym momencie to są takie, no może nie tyle przyczajone, co delikatnie eksplorujące, dyskutujące, szukające być może także jakiegoś kontaktu, nawiązywaniem także gdzieś jakiegoś delikatnego połączenia z tym, co jest wyżej, co Was gdzieś porywa, co daje Wam też motywację. Kroki, które są Wam proponowane z kolei, to piątka mieczy. Piątka mieczy, która mnie może pomówić, żebyście się nie pakowali w to, co jest Waszym wewnętrznym konfliktem, to, co gdzieś nie pozwala Wam się czuć dobrze, spokojnie, spójnie, tak jak w tym rydwanie, a więc, że się wszystkie akcenty i elementy ze sobą łączą i uzupełniają. A więc tutaj brak konfliktu wewnętrznego jest przede wszystkim głównym kierunkiem tego, jakie kroki podjąć powinniście. To, że szukacie, to, że patrzycie, to, że rozmawiacie, czy nawet nawiązujecie kontakt lub naukę, jest świetne. Natomiast kroki, które Wam są proponowane przede wszystkim, to to wszystko, co jest zgodne z Waszą wewnętrzną misją, z tym, co jest Waszym wewnętrznym głosem, aby zapytać może właśnie duszę. To jest także taka energia bycia widocznym, a więc tam, gdzie jest konkurencja, bo być może mierzycie się z jakąś konkurencją, abyście nie dali sobie w kaszę dmuchać, a więc abyście też, no wiadomo, nie podchodzili do tego siłowo i nie walczyli i tak dalej, i tak dalej, ale abyście w tej konkurencji, w której będziecie, no byli najlepszą wersją samych siebie, aby faktycznie się przebić. Taka tutaj Wam rada jest proponowana, a więc bądź widoczny, raku, jeżeli już nawet Cię los sprowokuje lub wywoła gdzieś na arenę. Natomiast nie rób rzeczy, które są niezgodne z Tobą.
To, co jest kierunkiem tego miesiąca, to z kolei paź pentakli. A więc taka świeża, nowa energia, możliwości okazji studiowania czegoś, uczenia się, szkoleń także. A więc być może są wśród Was osoby, które wchodzą na jakiś poziom przejściowy, chwilowy, taki też doraźny, bądź też testujecie siebie w jakichś nowych skillach, przyglądając się niejako również temu, co jest nową perspektywą, nową przygodą. Gdzieś Was wzywa, coś do Was krzyczy. A więc ten miesiąc będzie Was pchał w to, co daje Wam pieniądz, co daje Wam konkret, co jest też możliwe, żeby spotkać jakąś pomoc na drodze, żeby to było też takie realne do zrobienia. No ale to też nie będzie pośpieszna energia, więc te rzeczy, za które się bierzecie lub które robicie, będą szły w takim sobie rytmicznym tempie. A taka tutaj się Wam energia pokazuje. Radą na to wszystko jest dziesiątka kielichów. Ja bym powiedziała tak, kompatybilność dla mnie tu jest dosyć mocna w tej karcie, a więc spójność, harmonia. To wszystko, co przede wszystkim tworzy harmonię, jeżeli chodzi o nastawienie lub to, co daje Wam satysfakcję, czujecie, że to jest takie wasze, że emocjonalnie jest to takie pełne, fajne. Ale to także jest dla mnie rada, żeby wychodzić poza standardy, a więc żeby nie poprzestawać tylko na tym, co potencjalnie możliwe. A więc żeby też poczynić jakąś kreację, być także w takim szerokim wachlarzu, spektrum swoich możliwości, ale bezpiecznym. A ostatecznie w tej harmonii dla mnie jest właśnie ta kompatybilność, aby to, co robicie, było spójne. Na przykład, jeżeli chodzi o kontekst pracy, to samo miał chyba bliźniak albo byk, już nie pamiętam. Gdzieś też się pojawiła ta karta jako rada, a więc to, żeby coś było spójne, żeby coś miało ręce i nogi, żeby coś na przykład było związane z jakąś ideą, w którą wierzycie, aby gdzieś nie był to tylko taki blichtr i tylko to, co jest zatrzymaniem dla siebie, żeby to czemuś służyło, tak bym powiedziała, więc być może tutaj w tej karcie jakąś taką nową radę odkryłam i dajcie znać, czy Wam się faktycznie to potwierdza, czy Wam się to scala. Dla mnie tym scaleniem jest również ta dusza i ta Wasza gotowość, a więc to, że czujecie flow, czujecie moc tego, co jest pod maską, a więc nie zachowujecie się w sposób wycofany, ale też nie działacie z pełnym impetem, tylko tam, gdzie faktycznie zostaniecie wezwani do jakiejś akcji, reakcji tego, że trzeba gdzieś z tą maszyną zwaną życiem popracować lub coś zrobić, to żebyście pokazali się od strony tego fantastycznego, znającego się na rzeczy, czy też opanowanego kierowcy. Dla każdego ta jazda jest w zupełnie innej dynamice, dlatego wiecie i sami możecie się do tego już odnieść. Co w związkach? Zobaczmy. Wrzesień. Co jest Waszą obecną sytuacją? Raki. O co tu może chodzić? Jakie działania są podejmowane? I jakie działania powinniście podjąć?
Co jest wynikiem tego miesiąca? I rada. Pod spodem macie dwójkę buław. No a więc właśnie, szykowanie jakiejś strategii. No raki. U Was się pokazał diabeł, a więc gdzieś ktoś dla kogoś jest diabłem, albo ten diabeł może też sygnalizować w tych związkach właśnie te kwestie także zależności, uzależnień, finansów, wszystkiego, co jest także pokusą. A więc gdzieś w obecnej sytuacji może jesteście, no, stoicie gdzieś u progu jakiś pokus, też macie swój obiekt właśnie w postaci tego diabła, albo to Wy też macie taką sytuację, że to Wy gdzieś ciągniecie, pociągacie za jakieś łańcuchy. No każdy zna swoją sytuację, ale ogólnie ten diabeł jest obecną Waszą sytuacją, więc coś Was kusi, coś Was nęci, coś jest takie mocno emocjonalne, coś jest takie mocno też nasycone. No i też manipulacyjne, a więc gdzieś Wasza obecna sytuacja może wyglądać na taką bardziej zmanipulowaną na przykład. Problemem w tym wszystkim jest tempo, informacja, komunikacja, czasami również kwestie damsko-męskie, jeżeli chodzi o to, co jest energią bliskości. A więc tutaj to się może gdzieś u raków pokazywać jako problem. Kroki, które podejmujecie, pokazane są w rycerzu pentakli. A więc kroki, jakie stawiacie, są bezpieczne, tak bym powiedziała, na chwilę obecną. Idziecie krok za krokiem, działacie bardzo tak też strategicznie albo z poziomu przyziemnego. Może tutaj kwestia jakiegoś większego zrywu, jakiegoś polotu, jakiejś być może jakiegoś szaleństwa jest potrzebna w tych relacjach, w tych związkach. Jeżeli faktycznie chodzi o przełamanie jakiejś rutyny na przykład, czy jakiejś stagnacji. Ale jeżeli to jest obecna wasza sytuacja, że macie do czynienia z jakimś diabłem, no to problemem może być to, że idziecie jak w ogień, albo że problemem jest komunikacja, ale również obrany kierunek i cel. Tutaj to, co się pokazało. Więc wy może nie wiecie, w jakiej jesteście sytuacji tej sercowej i to jest największy problem, że gdzieś tempo może biegniecie, może bardziej hamujecie niż biegniecie, ale też ktoś do Was biegnie lub sytuacja Was po prostu gdzieś mocno porywa. I to się tutaj pokazuje jako taki ogólny szkielet tego miesiąca. Chociaż kroki, tak jak tutaj się pokazują, są przez Was powzięte jako odpowiedzialne, jako takie no, niskoenergetyczne, bym powiedziała, a więc być może Wy się nie dajecie porwać, albo przynajmniej zachowujecie jakąś taką strategię działania w tym wszystkim. Albo nie odrywacie się od ziemi, mówiąc wprost. A więc to, co się wokół Was dzieje, jakby kieruje Was w stronę przemyślenia, spauzowania, patrzenia może, pewnej dezorientacji także, ale bo być może ta Wam towarzyszy. Natomiast Wy w krokach jesteście bardzo tacy zachowawczy. Wasze kroki, które powinniście podjąć, które są Wam radzone, to z kolei królowa buław. A więc na pewno dbałość o to, co jest Waszą energią przebojowości.
Tego, co Was tworzy jako jednostkę, co tworzy Wasze zdanie, co tworzy Waszą osobowość. Tutaj być może gdzieś też jest pokazana energia, że Wy w coś być może idziecie bardzo tak krok za krokiem, że też podążacie w zaufaniu do czegoś, co być może tym diabłem jest. A tu proponowana jest Wam królowa buław, a więc energia patrzenia wprost na sytuację. Uczciwość Wam jest też tutaj proponowana i pielęgnowanie niezależności. A więc żeby się od tego, co jest tym łańcuchem, czy to są pieniądze, czy to jest czyjś charakter, czy to jest jakaś osoba, która jest bardzo toksyczna, albo sytuacja, która tak Was opętała, że nie jesteście w stanie znaleźć jakiegoś wyjścia i idziecie dalej i kontynuujecie to, co już było jakąś strategią przyjętą x lat temu. Pokazana jest królowa buław jako niezależność, jako umiejętność także wsłuchania się w innych, ale przede wszystkim równolegle, aby wzmacniać swoją wewnętrzną i siłę, i perspektywę na tę sytuację. A więc to jest poczucie niezależności i to jest Wam proponowane w tych kwestiach sercowych, aby być niezależnym. Więc być może, nawet jeżeli to nie chodzi o jakichś ludzi, tylko o Was samych, to kierunkiem tego miesiąca jest inwestycja mocno i bardzo mocno w siebie, aby być zauważonym, aby krzyczeć, dzwonić, trąbić tym, jak wyglądacie, jak się czujecie, jacy jesteście, a jaką macie w sobie siłę. Po to, żeby wyjść z cienia, wyjść poza swoje skrępowania. O tym mówi również ten przekaz, a więc raku, zmień styl na przykład tego, jak działasz, zmień styl tego, jak wyglądasz, zmień styl tego, jak podchodzisz do samego siebie, swojej przebojowości, atrakcyjności. Zacznij być widoczny w tych procesach partnerskich. Zacznij planować te strategie w tym miesiącu. Zresztą pod spodem, zobaczcie, jest mag, a więc karta dużej manifestacji. Więc być może tu się zbieracie do czegoś, do tego, żeby albo tupnąć na coś nogą, albo tupnąć na samych siebie. Kierunek tego miesiąca, który Wam się pokazał, to głupiec. A więc niektórzy będą poznawać nowe osoby, niektórzy będą szli w jakieś przygody, inni będą szli w to, co właśnie jest porywające, czasami niebezpieczne, ale przyjacielskie. I to też jest dla mnie taki sygnał, że gdzieś tutaj przyjaźń też będzie brała górę. Pamiętajcie, że to jest również karta nadziei, karta zaufania i spontaniczności, a więc takie akcenty będą gdzieś w tym miesiącu otwierały się przed Wami, czy też Wy będziecie się otwierać na nie.
A więc będziecie chwytać się za to, co jest nowe, świeże, albo będziecie próbować znanego w zupełnie nowy sposób. Rada na to wszystko to siódemka buław, a więc broń tego, co jest Twoje, broń tego, kim Ty jesteś. Trzymaj się w tych standardach, w które wierzysz. Nie daj się jakimś energiom z nich wyrwać. Wierz w siebie. To jest wiara w siebie również. I wytrwałość. Radą jest również to, żebyście nie tracili energii na rzeczy, które Was wyczerpują, które nie są tego warte, które są błahe być może. Także przy tym głupcu to widzę. A więc na to sobie nie pozwólcie, żeby zabierało Wam to czas. Skoncentrujcie się na tym, co wymaga faktycznie budowania swojego imperium, czy też swojej pozycji. I ta pozycja w tym miesiącu, w tych kwestiach sercowych jest dosyć ważna, żebyście znali swoją wartość, żebyście to Wy rozdawali karty i żebyście uwierzyli w siebie i dodali sobie przede wszystkim motywacji. Sami ze sobą i nie w walce ze sobą, ale w ochronie samego siebie, tego, co jest wiarą, tego, co jest wewnętrznym głosem i tego, co jest właśnie waszą autokreacją. Tym wewnętrznym światłem, tym powerem, który, no właśnie, niech świeci i rozprasza mroki. Zobaczmy jeszcze, jaka karta afirmacyjna dla Was. A więc rak. Znak zodiaku rak i miesiąc wrzesień. Afirmacja spełniająca zadania codziennego życia. A więc właśnie, żeby krok po kroku, czy w tej pracy, która też taka w tym miesiącu dla Was będzie dosyć ważna, spełniać się, czy też motywować każdego dnia. Afirmacja dla Was: cierpliwie wspieram miłość w swoim domu i tworzę sanktuarium dla siebie i tych, którzy dzielą moją przestrzeń. No słuchajcie, a więc chronicie to, co duchowe i wspieracie to światło, które w Was jest tą mocą. Czego Wam życzę? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Zapraszam, lwy. Hej!